Siemanko ranko, to ja, PanKotlecik, a dzisiaj będziemy grali w fajną minigrę na moim fanlobby. Dobrze, a więc możemy zaczynać obrady. Dobrze, a więc proponuję, żeby... Ej, bo ja nie subskrybuję pana Kotleta. Dobrze, a więc o czym mówiliśmy?
Nie, wyszedł chyba. Wyszedł.
Dzień dobry.
O, witam.
Kotleci!
Kotlecik! Witam.
Siema!
Musimy
Kosmetyku.
Kotlecik, słyszysz mnie? Kotlecik, słyszysz mnie?
Słyszę cię.
Jej, bo ostatnio mnie nie słyszałeś!
Dobra, musimy zmienić kod na kotlet 1, bo tu jest casual. Dobra, a więc małpy. Gramy dzisiaj w minigrę, która się w Anglii nazywa Ding Dong Ditch, ale ja to nazywam Trzepnij Kotleta. I czy ktoś nie wie, co to za minigra?
Ja nie wiem.
Ja nie wiem.
Dobra, chodźcie do City, to wam wytłumaczę. Cię nikogo nie... No jak tam nie wejdziesz? No wchodzisz tutaj i się musisz wybić. Wejdziesz, wierzę w ciebie.
Ja jestem Spidermanem od dzisiaj.
Wierzę w
Dobra, jestem.
Czekaj.
ciebie.
Jestem kotlecik.
Dobra, wierzę w ciebie. Dawaj, skoczysz. Tak! A więc tak, lawa, chodź. Na przykład idziesz tutaj do tego domku, do środka i tu chodzi o to, że na tej półce tutaj jest safe zone i każdy musi być na...
No.
Jak dotykasz tej półki, jesteś na tej półce, to lawa cię nie może złapać. Lawa, chodź.
Aha.
Lawa, chodź.
Jak kogoś dotknę, to potrzepię mu kotletę.
Nie, patrz, do środka, do środka. I patrz, jak jest początek rundy, wszystkie, absolutnie wszystkie niezłapane małpy muszą tu przyjść i dotknąć jakie, na przykład wybieramy sobie to miejsce i muszą dotknąć tego miejsca i powiedzieć trzepnij kotleta i wtedy uciekamy na tą półkę, a on nas goni. I jak jesteśmy na tej półce, to on nie może nas złapać. Dobra, zaczynamy z safe zone'a.
A możesz jakieś inne miejsce wyznaczyć?
Co?
Ja wyznaczam.
Można jakieś inne miejsce sobie wyznaczyć?
Nie, tutaj.
Dobra.
Dobra, wszystkie niezłapane małpy na safe zone'a.
Ja idę wyznaczyć.
Chodź, pomarańcz, pomarańcz. Dobra, a więc idziemy.
Ja wybieram sobie jedno miejsce, moje ulubione i najłatwiejsze.
Dobra, kto dotyka? Kto dotyka? Kto dotyka?
Ja też. A też.
Kto dotyka? Trzepnij kotleta!
Trzepnij kotleta. Trzepnij kotleta.
Jestem. Jestem.
Matko święta, święta tryska.
Zielony niezłapany! Dobra, lawy, dobra, czekajcie.
Trzepnij kotleta.
Ale musisz... O kurde!
O
Nie! Jestem! Jestem! Jestem!
Wywalaj!
Kotlet, ja cię...
Dobra.
Wywalaj!
Ja was złapię, mały.
Czekaj, bo się duszę.
Dobra. TRZEPNIJ kotleta! Nie! Nie! Tak! Tak! Tak. Dobra, wracacie się tam. Nas tu jest dużo ogólnie.
Teraz 13 Pro Max.
TRZEPNIJ kotleta!
Kurde.
Cześć!
Dobra, tam do domku. Jak teraz oni nikogo nie złapią.
Jest ręką kotlet.
Macham sobie padem.
Ja pójdę.
Dobra.
Ja pójdę.
Dobra.
To ty jest sam.
Nie, każdy musi iść.
Nie zgadzam się.
Dobra.
A, nie dotknąłem!
Ej!
No Nie powiedział.
Ale nikt nie dotknął!
Nie dotknął ani nie powiedział.
Report, report, report!
To jest on stagował, report.
Ale ja nie wiedziałem na początku, o co chodzi! Ja nie reportuję, nie widać, ja wszystkich reportuję!
No ej, no
Okej już!
Nie.
Boże, lobby wywaliło. Co?
Wywaliło mnie.
Prawie 4 osoby były na kotlet i na ciebie czekały.
No ale my zmieniliśmy kod, bo na kotlet był casual.
Nie, bo my zmieniliśmy na kotlet 1, jakby już... Bo my już byliśmy 20 minut przed tamtym kodem.
No to mogłeś napisać.
Ale był wtedy full i po prostu poszli wszyscy. Przed chwilą ten jakiś dziecko zaczęło każdego reportować.
No.
Było trzeba tyle razy.
Idziemy! Kto trzepie kotleta teraz?
Ja pójdę, ja pójdę, ja pójdę, ja pójdę, ja pójdę.
Zielony, zielony.
Ale wszyscy muszą iść tutaj.
Albo nie.
Tutaj.
Trzymaj kotleta!
Skibidi Sigma, Topi, Creeper! Ja ty nawet bycia!
Dobra, żyję. Aż smutno, bo nie wróciły niektóre osoby z tamtego lobby. Smutno.
No.
Dobra.
Ojej.
Idziemy trzepać kotleta.
Ja już byłem, ja już byłem.
To ja idę.
Trzep kotleta. Ale dobra.
Trzepnij kotleta!
Nie!
Ej, ja na futrze byłem, jak mnie odknęli.
Mleko wygrał! Mleko wygrał!
Nie, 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 typie! Szybciej kotleta!
O kurde, bo już był.
Cześć, Elizę!
Nie! Co jest? Jaki on szybki jest!
Ty, ale on szybki! Po niemiecku, po niemiecku.
Ja mam od 4 lat niemiecki, ale go nie ogarniam ani trochę.
Wybierasz sobie domek. Mleko, wybierasz sobie domek.
Ej! Ej!
Ten chcesz?
Ej, a nie możemy już
Ten chcesz?
Chcę na górze, chcę na górze.
jeden wybrać? Nie możemy już jeden wybrać i będzie
No to idź na górę i pokaż mi, który chcesz.
To ja chcę ten z ananasem.
Dobra, no to ten.
Ja umiem po niemiecku liczyć.
Chodźcie na górę, na drugie piętro tutaj.
Ja chcę! Ja chcę! Chodźcie, chodźcie, ja chcę.
Ale nie tylko ty, teraz ktoś inny.
Ja chcę. Ja chcę.
TRZEPNIJ kotleta!
O nie.
Żyjam. Kolega do mnie dzwoni.
Trzeba go ulizać.
Kolega do mnie dzwoni, czekać.
No, podszedłeś do mnie, ja to byłem, a ty ciało wchyliłeś małą.
Reszta. Ej, kotlecik umarł! Kotlecik umarł!
Reset. Kotlet, żyj! Żyj, kotlet, kotlet!
Reanimacja!
Żyj, halo, halo, żyj.
Reanimacja! Reanimacja robić wszyscy panowie!
Nie, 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 odejdźcie, odejdźcie, to nie pomaga! Reanimacja.
Ej.
Ej, znacie tego glitcha, że można być niewidzialny w lustrze?
Kotlet, masz coś za uchem.
Co jest? Dobra, a więc...
Ej, kotlet?
No.
Czekajcie, czekajcie, paznokcie muszę założyć. Pytanie mam. Czemu napisałeś na TikToku, że kotlety?
No.
Taki kod.
Właśnie ja tego nie zauważyłem, bo mi autokorekta poprawia.
Pomyliło ci się?
Ja sobie to wyłączyć muszę. Ja sobie to wyłączyć.
Ty, konia. No idiota, nie wiesz co to żart?
Żyję. Ty, dawaj, dawaj, Cyjan!
Powiedziałem, TRZEPNIJ kotleta tylko
Nie!
No coś ty zrobił?
Ja nie powiedziałem, żeby zaczynać grę, powiedziałem walę konia!
O, Kamilu, wybierasz sobie domek na City.
Idzie!
<laughs> Powiedziałem walę konia, wy idioci.
Zachce ci się nie robić.
Ale to się na YouTube'a nagrywa, nie tak agresywnie, Kamilu. Nie tak agresywnie. Dobra.
Zamknij kotleta!
Ale to... <laughs> Ty, Kamilek złapał prawie całe. <laughs> Dobra, ta runda była szybka. Dobra, wybierz sobie domek jakiś na City i nikogo nie łap.
Ej, kotlet, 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 chodź za mną.
No. No.
Ten. No nie, jeszcze, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie! No idioto, jeszcze nie!
Jeszcze nie, bo to każdy musi być przy domku, jeszcze nie. No co chcie?
Dobra.
Czekajcie, bo lawa jest. Lawa jest nowa. Nie łap, nie łap, nie łap nikogo, nikogo, nie łap.
Nie łap, nie łap, dziadek, nie łap, dziadzia, dziadzia.
Gramy w trzepnij kotleta.
Nie łap.
Ej, to my mówimy wtedy.
Udało mi się dołączyć.
Dziadzia, idziesz do domku i ja ci tłumaczę już wszystko, co my robimy.
Trzepnij kotleta.
Nie ratatuj, bo ty, ja cię zaraz zreportuję, bo ty tu grifujesz wszystko.
Co on mówi cały czas? Co on mówi cały czas?
No ciągle tego dotyka i trzepnij kotleta, żeby on nas gonił. A ja tu próbuję wytłumaczyć.
To on nie może! Jak on trzepnie kotleta, to nie reagujemy na to, dobra?
No dobra. Dziadzia, chodź!
On ma bana, on ma bana, leci do bana.
Dziadzia, chodź, a nie palisz tutaj konia. Trzepnij kotleta! Nie! Nie!
A, wygrałem! Ej, on grifuje! Ej, reportować się go ratatuję, on grifuje.
A.
Nie łapcie mnie, ja już byłem na półce, ja byłem na półce.
No co zrobiłem?
Żyję.
Grifujesz, ty byłeś od razu na półce, idioto, balony w dupę.
No tak, to się tak w tego minigamesa nie bawi.
Ej, dobra! Spam reportujemy Ratatouille.
Kogo?
Ratatuj.
Ratatouille VR. I kto jest?
Lava Monkey.
Ej, kotlecik, mam do ciebie jedno...
Idiota! Idiota!
Idiota.
Klipet! Klipet, idioto!
Ej, nie by było dziwnie, jakby cały serwer dostał bana.
Gramy, chłopaki.
Dobra, dobra, kto jest lawą?
Ej, ale kogo reportujemy?
Dobra. Tutaj, jak coś, nie, jak dzwonimy, to wszyscy tutaj idą.
Kogo reportujemy? Ej, kogo reportujemy? Bo nie wiem, jak się nazywa.
Nie, dobra, już on nie, on jest. No, trudno, nie ratatuje jak coś.
On się nie liczy, on się nie liczy.
No dobra, chodźcie tutaj. Tutaj do mnie wszyscy.
Dobra.
Nie dalej, tutaj przy tym domku.
Ja chcę. Nie, ja.
Ej, mleko i dziadzia tutaj, tutaj, dobra.
Trzepnij kotleta!
Uff.
No ja. Eskirki.
Trzepnij kotleta! Nie! Kto tak szybko zrobił? Podziękujcie Ratatujowi, że za przeproszeniem rozjebał FanLobby.
Czekajcie! A więc tak. Zacznijmy od prostych.
A więc skończyliśmy ten film niefajny, zgrifowany przez tą ciotę Ratatuja.
Ej, ja chcę ten.
I mam dla was prośbę, nie wchodźcie na jego konto. Jak macie wejść, to zreportujcie.
A gdzie jest ten?